Poloneza czas zacząć. Za dwa miesiące rozpocznie się gorący okres studniówkowy. Maturzyści już szykują się do swojego wielkiego święta. W szkołach trwają przygotowania do studniówek.
Ponieważ my y, tańczyliśmy, teraz pani wybierała pary i y, są ustalone kolejności. Y, my jesteśmy szóstą parą, tutaj kolega jest pierwszą parą y, i teraz pani po prostu wybiera. Nie wszyscy mogą dostać się i tańczyć poloneza.
Wybieramy oczywiście najlepsze pary, żeby choreografia poloneza najlepiej wypadła w Radomiu.
Maturzyści ćwiczą kroki poloneza, którym tradycyjnie rozpoczną się bale studniówkowe. Pozostało jeszcze sporo czasu do nauki, ale jak wiadomo, początki bywają trudne.
Ciężko jest wyczuć rytm <laughs> czasami.
No na razie to tylko podstawowy krok tańczymy.
Polonez tradycyjnie rozpocznie bal studniówkowy. Co trzeba robić, na co zwrócić szczególną uwagę, wyjaśnia Ewa Kundys z piątego E L O.
Na krok podstawowy poloneza, na wyczucie rytmu, przede wszystkim na partnerów, czy prostują nogę w kolanie, czy jest prawidłowa postawa ciała, czy jest uniesiona głowa do góry.
Uczniowie ostatnich klas szkół ponadgimnazjalnych nagrywają tak zwane czołówki. Są to krótkie filmiki o różnorodnej tematyce, których scenariusz przygotowuje sama młodzież.
Mieliśmy wcześniej już e, różne pomysły, jednak ten wydał nam się najodpowiedniejszy, dlatego że e, miał pe- pewne powiązanie z naszą studniówką, bo właśnie jesteśmy tak u- ubrani, że chcemy uciekać właśnie z, z lekcji na tą studniówkę już. A pomysł na stylizację w sumie y, nie ma czegoś ko- konkretnego, skąd on się ten, skąd się ten pomysł wziął, y, tylko tak, żeby po prostu było coś ciekawiej, żeby to jakoś wyglądało ładniej.